Witam kochani w szóstym odcinku Answer Me. No dobra, no to jakie pytania dzisiaj mamy i do kogo? Elwira, tęsknisz za Valaxem? No pewnie, że tak, nie. Jeżeli kiedykolwiek go znajdę, dowiem się, jaka kurwa go zajebała. AIVA, czy czujesz coś jeszcze do Vargo? No, powiem tak. To jest tak jakby pierwsza miłość w sumie, bo miałam też inne związki. Ale raczej pogodziłam się z tym, że już nie jesteśmy razem. W sumie minęło bardzo dużo czasu, odkąd byłam niewolnicą i no, długo się nie widzieliśmy, więc uczucie zgasło. Elia, gdzie jest teraz twoje miejsce? Jestem doradczynią króla Ariocha. Służę mu pomocą i radą, ale czasami tych rad nie słucha. On po prostu woli sam rządzić królestwem, ale lepiej, żeby się słuchał, żeby nauczył się słuchać. Niestety jest w takiej depresji, że tak naprawdę nikt nie może do niego dotrzeć. Valax, czujesz coś do Elwiry?
Powiem tak, to zajebista przyjaciółka. Zawsze mogłem na niej polegać oczywiście.
No ale spałeś z nią kiedyś.
No, chwila zauroczenia takiego i tęsknoty. No ale kurwa, nie przestańcie się o nią pytać.
Hunter, pogodziłeś się ze stratą rodziny?
Zajebiste wręcz pytanie. No kurwa, aż się cieszę. Pewnie, że się nie pogodziłem, a kto by się kurwa pogodził?
Czy twoja mama jest w piekle czy w niebie?
W piekle oczywiście. Popełniła w końcu samobójstwo, nie? A takich rzeczy się nie wybacza. Prosiłam Huntera, by zostawił ją w spokoju, zresztą po tylu latach. Niech se tam siedzi. W sumie to była wszystko jej wina. Ja się starałam, zapierdalałam, a ona kurwa miała to za nic. Niestety była dość słaba, a słabe usze trafiają na drogę pokutną. No, nic na to nie poradzę. Raz może ją odwiedziłam. Ale <laughs> byłam w takim stanie, że chyba nawet mnie nie poznała. No to sayonara.
AIVA, tęsknisz za ojcem?
No tęsknię. No w końcu tyle lat ja się starałam, żeby powrócić i poznać go w końcu. Tak jakby poznać. W końcu tyle lat jak się kogoś nie widzi, no to kurde, tak jakby każdy się poznaje na nowo, nie? Wszystko się zaczyna od zera. Ale w momencie, kiedy widziałam, że go tracę, poczułam, jakby część mnie po prostu pękła. I ja wiem, że on był zły, ale to mój ojciec, kurwa.
Doszłaś do siebie po stracie przyjaciółki?
Tak jakby. W sensie tak jakby. Rany są zagojone. Minęło wiele lat od tamtej wojny. Ale z Sachmet przyjaźniłyśmy się bardzo, bardzo długo. Byłam jej doradczynią w końcu. Mam nadzieję, że kiedyś się odnajdzie. Czy gdyby udało ci się przywrócić Araney, byłbyś z nią?
Wydaje mi się, że nie. Gdybym znowu ją ujrzał, miałbym wyrzuty sumienia. Niestety po tym wszystkim, co się stało i po tym, jak ją przetrzymywałem w tej kuli, wydaje mi się, że nie byłbym jej godny. Sprawiłem jej dużo cierpienia, niestety.
Chciałbyś odzyskać rodzinę?
Tak szczerze to nie. Spójrzmy prawdzie w oczy. Cały czas kogoś tracimy. Nie mam zamiaru ponownie na to patrzeć. Będzie dobrze, jeżeli zostanę sam.
Czym najbardziej lubisz walczyć? Mieczem walczyłam, ale ostatnio polubiłam kuszę. I matko, o siekierę, o tak, nawet nie wiecie, jak zarąbiście się mózg rozpłatał. Normalnie jak zarąbałam siekierą jednego typa, to aż normalnie prawie orgazm miałam. Chciałabyś coś w sobie zmienić? Nie, w sumie to nie. Ja mam zajebisty charakter. Ale jeżeli chodzi na przykład o wygląd, to może tu i ówdzie, może bym se zmieniła. No kurde, trzeba kombinować, prawda? O czym marzysz? Żeby wszystko wróciło do normy. Kiedy poznałam Hordę, wydawała się... To była rodzina. Bardzo rzadko taką widziałam a zwłaszcza, że są dla siebie tak obcy. Ale od pewnego momentu, kiedy wszystko zaczęło się psuć, niestety nie są tacy sami. I o tym marzę, żeby w końcu odnaleźli spokój i szczęście. Gdyby młodszy ty spojrzałby teraz na obecnego siebie, co by pomyślał?
O kurwa, zestrałbym się ze strachu. Aczkolwiek nie pamiętam, jaki byłem, kiedy byłem mały oczywiście, ale jak to każde dziecko jest takie dość przerażone troszeczkę, że o kurwa, gdzie ja jestem? Wszędzie potwory, wszędzie śmierć, ja pierdolę. Nie no, gdybym spojrzał wtedy w lustro, to bym pomyślał, że to jest jakiś obcy gościu, który chce mnie skrzywdzić, nie? No, niestety taka prawda. No i w sumie bardzo dobrze zajebać słabego śmiecia.
Zostałeś pobłogosławiony przez szamanów. Dalej jesteś bogiem śmierci?
No tak. No pewnie, że jestem i nigdy nie przestanę.
Czego się teraz najbardziej boisz? Ja? Ja się niczego nie boję teraz. Kiedyś bałam się, że wszyscy umrą. No i co? No i stało się, nie? Raczej nie wszyscy, ale kurwa... A teraz to czego ja mam się bać? O siebie? Ja nawet mam w dupie, co się ze mną stanie. Czy oprócz Vargo byłaś w jakichś związkach?
No, byłam. Był tu jeden, potem drugi, potem trzecia. Kto tam jeszcze? Atanati! No miała dobrą dupę. Jak poznałaś Sachmet? Gdy Sachmet była jeszcze młoda, strasznie ją interesowała przyszłość. Ojciec się wtedy trochę na nią denerwował, że tyle czasu spędza przy książkach i mówi, że zaraz oślepnie. Więc przydzielono mnie do niej. No, że potrafię przewidzieć niektóre rzeczy. Mam dość dużą wiedzę. Postanowiłam po prostu jej pomóc. No i tak zrodziła się nasza przyjaźń. Lubisz być alkoholikiem?
No ba, ziemskie trunki mnie nie ruszają, ale wtedy te imprezy z Elwirą albo z Hordą, orzesz. Nie no, piję głównie dlatego, żeby zapomnieć po prostu o niektórych rzeczach. Dla mnie alkohol to jest po prostu taka znieczulica na pewne rzeczy. No albo jak złamię nogę, no to se wypiję. To napierdala.
Czy masz kontakt z resztą hordy?
Piszemy ze sobą. No, na razie nie byłem niestety w ich paczce, z tego względu, że cały czas teraz byłem na szkoleniu szamanów.
Jak to się stało, że związałaś się z Aivą?
No po prostu jest tak samo pierdolnięta jak ja.
Po prostu spodobało mi się jej poczucie humoru, jej nastawienie, zamiłowanie do karania grzeszników, więc postanowiłam, że będzie moją towarzyszką. Skąd wzięło się uczucie do Elwiry? Na swój sposób wydawała mi się taka słodka, ale też wariatka. A ja takie lubię, bo nie ma nudy przynajmniej z takimi typkami. A że ona mnie też polubiła, tak sobie pomyślałam, czemu by nie? Dawaj, kurde, kogoś tam pokarać czy coś, nie? No i ogólnie po wyjeździe, tu raz, drugi raz i w końcu tak jakoś wyszło. To było takie spontaniczne, nie planowałam tego. Co sądzisz o religiach na ziemi? Bardzo dobrze, że jakaś część ma w sobie jakieś tam ziarno prawdy, ale ziemianie tak strasznie to przekombinowali, że aż trochę wstyd. Choćby to, że na przykład Ozyrys i Izyda to jest rodzeństwo. <laughs> Słucham? Albo że Bóg jest miłosierny. Najpierw był Stary Testament u nich, jak to tam mówią, później Nowy Testament, gdzie zasady są totalnie zmienione i w sumie, no kto im to powiedział? Prawda jest taka, że te księgi oni sami sobie piszą tylko po to, żeby uporządkować społeczność, żeby sobie nie pozwalała na Bóg wie co, żeby nie było takiego chaosu jak w piekle. No ale wiadomo, za dobrze też być nie może, na to wygląda. Najbardziej mnie fascynuje, że każdy zakątek tego świata ma różne kultury, ma różnych bogów, No ale w większości wiadomo, kto tu jest najważniejszy, prawda? Szkoda tylko, że nie wiedzą, że Bóg nie żyje i te wszystkie modły będą na nic. Miałeś jeszcze jakieś związki oprócz Araney i Elwiry?
No tak, nie licząc oczywiście z tymi <laughs> dziewczynkami na ziemi, bo to prawie jak dzieci, cholera jasna. No ale tak, no były tam jakieś, był tam jakiś, no był. Ale to wariat taki, to ja myślałem, że to tak dla śmiechu, nie? No ale wyszło jak wyszło. Był pierdolnięty na łeb, ale spoko. No ale to w większości to taka przygodówka była po prostu, więc nie wiążę z tym nie wiadomo jakich uczuć wielkich.
Jakie jest zadanie Boga Śmierci?
To, że jako szaman mam trochę więcej mocy i trochę więcej pozwolenia na różne rzeczy, no to jako Bóg Śmierci po prostu odsyłam duszę albo do nieba, albo do piekła. I tu nie chodzi mi o duszę z piekła, czy różnych innych planet, różnych gatunków, po prostu oni mają swoje zasady. Ja zajmuję się głównie ziemią. No ale nie jestem jedynym bogiem śmierci. Jest bardzo dużo postaci, które właśnie zajmują się tym, no bo przecież sam nie dam rady ogarnąć całej ziemi, skoro co sekundę ktoś umiera przecież, prawda? Poza tym mam jakby trochę od tego wolne, więc nie muszę cały czas pracować jako Bóg śmierci. Biedy nie ma. Poza tym doszły do mnie nowe obowiązki, więc muszę niestety zająć się innymi sprawami, szkoleniami, szamanieniem i w ogóle.
No i cóż, i to by było na tyle w tym odcinku. I oczywiście standardowo, jeżeli <laughs> najdzie mnie ochota na jakieś kolejne postacie, to oczywiście na Instagramie pojawi się relacja, komu tym razem będziemy zadawać pytania, więc proszę śmiało obserwować mój profil, bo nigdy nie wiadomo. No i mam nadzieję, że tutaj te obecne odpowiedzi Was jakoś zadowoliły. I oczywiście <laughs> są to tak jakby spoilerki takie lekkie do serialu. No więc cóż, no mam nadzieję, że się odcinek spodobał. I do następnego. Buziole! Mua!